Ponad 300 uczniów ósmych klas szkół podstawowych z województwa podkarpackiego i województwa świętokrzyskiego odwiedziło Zespół Szkół w Gorzycach. Placówka zorganizowała dni otwarte, by zaprezentować swoją ofertę. Była to okazja do porozmawiania z nauczycielami, zwiedzenia szkolnych warsztatów oraz zobaczenia wielu pokazów. Zespół Szkół w Gorzycach przygotował bardzo bogatą i różnorodną ofertę kierunków. Podobnie jak w poprzednich latach pojawiają się także nowości. Jakie są najważniejsze atuty placówki? Zespół Szkół w Gorzycach to wyróżniająca się na Podkarpaciu i jedna z najważniejszych szkół zawodowych w regionie. Obecnie kształci się tu blisko 500 młodych ludzi. Wśród nich znajduje się grupa uczniów z innych krajów, przede wszystkim z Ukrainy. Przez 2 dni dyrekcja, nauczyciele oraz uczniowie oprowadzali gości ze szkół podstawowych i odpowiadali na wiele pytań. Dlaczego warto wybrać Zespół Szkół w Gorzycach?
Zespół Szkół w Gorzycach przygotował w tym roku bardzo bogatą ofertę edukacyjną dla absolwentów szkół podstawowych. Kształcimy obecnie w technikach na kierunkach technik mechanik, mechatronik, informatyk, programista, logistyk, ekonomista oraz w branżowej szkole stopnia pierwszego operator obrabiarek skrawających i w oddziale wielozawodowym. Przygotowaliśmy nowe atrakcyjne kierunki kształcenia, są to mianowicie technik robotyki oraz technik reklamy. Są to bardzo ciekawe kierunki. Otwierając te kierunki, rozmawialiśmy z zakładami pracy i po skończeniu tych kierunków na pewno absolwent nie będzie poszukiwał pracy, tylko to praca będzie poszukiwała jego.
To podstawowy cel, jaki od wielu lat realizuje Zespół Szkół w Gorzycach. Oferta kierunków jest tak ukształtowana, że odpowiada potrzebom rynku pracy. Młody człowiek, wybierając naukę w tej szkole, może być pewien, że będzie miał dobrze płatną pracę. Pomaga w tym także świetnie wyposażone Centrum Kształcenia Praktycznego oraz współpraca z wieloma podmiotami.
Jeśli chodzi o zakłady pracy, no to głównie współpracujemy z zakładem Federal Mogul i tam uczniowie też mają pracę. Jeżeli chodzi o kierunki mechaniczne, mechatroniczne, informatyczne, to z tym zakładem współpracujemy. Współpracujemy również z zakładem Superior ze Stalowej Woli, który zajmuje się produkcją felg. Jeżeli chodzi o wyższe uczelnie, to współpracujemy z Politechniką Rzeszowską, Oddział Zamiejscowy w Stalowej Woli oraz z Uniwersytetem Jana Kochanowskiego, Wydział Zamiejscowy w Sandomierzu, dlatego że uczelnie te mają bardzo podobne kierunki do naszych i uczniowie mogą kontynuować później naukę na tych wyższych uczelniach.
Ja uważam, że ta szkoła jest szkołą, która dobrze przygotowuje od strony technicznej potencjalnych studentów uczelni technicznych. Potrafią oni odczytać rysunek techniczny, potrafią się posługiwać podstawowymi narzędziami pomiarowymi, których no niestety nie umieją obsłużyć uczniowie klas ogólnokształcących lub mają jakieś no, braki w tej edukacji, prawda? Także no, oceniam tą szkołę wysoko jako no, dobrze przygotowującą do studiów technicznych.
Szeroka paleta partnerów powoduje, że opuszczający szkołę absolwent jest gotowy do podjęcia pracy oraz posiada solidne podstawy, by uczyć się dalej. Pomagają w tym także praktyki, które młodzież odbywa w zakładach pracy. Dzięki pomocy pracodawców oraz samorządu powiatowego najlepsi uczniowie mogą także liczyć na stypendia naukowe. Najlepszym świadectwem każdej szkoły są jej absolwenci oraz uczniowie.
Wybrałem szkołę Zespół Szkół w Gorzycach, ponieważ słyszałem same dobre opinie. Uczyłem się, byłem na kierunku technik informatyk. Bardzo polecam, nauczyciele przekazują bardzo dobrze wiedzę, jest bardzo miła, fajna atmosfera. No i bardzo polecam ten kierunek, tą szkołę. Jak każdy przyjdzie, to nikt nie pożałuje.
Wybrałam tą szkołę dlatego, że jest na wysokim poziomie. Chodzę do drugiej klasy technikum logistycznego, uczę się logistyki, wszystkiego związanego z transportem, z magazynami. Mam dużo zajęć właśnie praktycznych, na których rozwiązujemy różne wydania zewnętrzne, PZ-ki, WZ-ki, faktury.
Poza dobrze wyposażonymi warsztatami zespół szkół w Gorzycach posiada boisko wielofunkcyjne, wyremontowaną salę gimnastyczną oraz siłownię. Od lat placówka bierze aktywny udział w międzynarodowej wymianie młodzieży, dzięki czemu uczniowie zdobywają nowe doświadczenia i poszerzają swoje horyzonty. Te wszystkie elementy sprawiają, że placówka oferuje młodemu człowiekowi zrównoważony rozwój.
Nasza szkoła jest bardzo fajna, bardzo dużo jest różnych akcji charytatywnych, różnych akcji sportowych, turniej. Bardzo dużo się uczymy, mamy dużo zajęć praktycznych. Ogólnie lekcje są przyjemne, fajne, miłe, spędzane w miłej atmosferze, z bardzo fajnymi nauczycielami, którzy nas bardzo dużo uczą. No i możemy tak rozwijać swoją wiedzę.
Szkoła jest wyposażona na bardzo wysokim poziomie. Nauczyciele przekazują bardzo dobrze wiedzę, warunki są bardzo dobre. Jestem absolwentem, egzaminy zawodowe udało się zdać, matura, czekam na wyniki z matury, myślę, że będzie dobrze. Także każdemu polecam Zespół Szkół w Gorzycach.
Dobre wyposażenie, kadra na wysokim poziomie oraz współpraca z uznanymi podmiotami przekładają się na poziom nauczania. Świadczą o tym wyniki egzaminów zawodowych oraz maturalnych. Absolwenci nie mają najmniejszych problemów z odnalezieniem się na rynku pracy. Każdy z nich wybiera inną drogę, a szkoła pomaga z rozpoczęciem nowego etapu w życiu.
Dzięki podpisanej umowie o współpracy z zakładem Federal Mogul, każdy nasz absolwent, niezależnie jaki skończy kierunek, który chce iść do pracy, może być zatrudniony w zakładzie Federal Mogul. Jednakże około 20-30% uczniów Idzie do pracy w zakładzie. Część uczniów studiuje, część uczniów wyjeżdża za granicę, część uczniów zakłada własną działalność, ale każdy absolwent ma zapewnioną na chwilę dzisiejszą pracę w zakładzie Federal Mogul.